Idziemy do chyba najbardziej znanego miejsca w Etiopii, czyli tych kolorowych basenów, pełnych różnych związków chemicznych, dzięki którym właśnie te baseny posiadają taką, a nie inną barwę. I tak się akurat składa, że Piotrek jest naukowcem, chemikiem, więc nie ma lepszej osoby, która mogłaby nam wytłumaczyć, o co tutaj w tym wszystkim chodzi i co to w ogóle jest. Witaj kolejnego dnia, za nami noc pod wulkanem. Wczoraj w nocy widok był spektakularny, coś po prostu niesamowitego. Obudziliśmy się o 4 rano po to, żeby pójść i zobaczyć jeszcze raz nad ranem oraz wschód słońca nad tym wulkanem i widok był jeszcze lepszy. Ta lawa, mocny czerwony kolor, naprawdę wygląda to fantastycznie. A tak w ogóle spaliśmy, zobacz, bez namiotów, bez niczego, na takich łóżeczkach. Ja miałem śpiwór, ale tu chłopaki na przykład nie mieli i bardzo cierpieli, <laughs> ponieważ te koce im podwiewało, zabierało w środku nocy, oni się ruszali, to im wszystko odfruwało i mieli przerąbane. Zjedliśmy śniadanko sobie na tym stoliku, kolega z Hiszpanii, kolega z Francji, no i co, jedziemy dalej. Jest bardzo pochmurnie, bardzo wietrznie i bardzo przyjemnie, bo tutaj jest gorąco. Przewodnik powiedział nam, że w lecie tu jest 54-55 stopni w cieniu, a dzisiaj jest przyjemnie, nie za gorąco, no i bardzo fajnie. Więc nocleg uważam za bardzo, bardzo udany. A tak oni tutaj mieszkają, koczują tutaj w takich, jak widzisz, namiotach zbudowanych z kamieni powulkanicznych i drewna. To wszystko jest poskręcane sznurkami i drutem, no i obite folią po to, żeby chronić przed deszczem. Nie jest ten obóz zorganizowany za dobrze, bo wszyscy się tutaj dookoła załatwiają, więc lepiej tutaj nawet nie chodzić. Mogliby zrobić jedną toaletę zbiorczą, jakąś porządną, europejską i byłoby lepiej. No ale trudno, takie warunki po afrykańsku. Ale generalnie torpeda. Rekomenduję, polecam. Jak będziesz, obowiązkowo przyjeżdżaj tutaj i oglądaj ten wulkan. Jedna z głównych atrakcji w kraju. Zaraz jedziemy dalej i będziemy sprawdzać kolejne. Będę Ci to wszystko pokazywać. A ja siedzę tu z nimi na tym samochodzie. No wytrzęsie nas, zobaczymy jak będzie, bo nie mam się czego trzymać. Ale tu wieje! Masakra! <laughs> Jedziemy na pacę, wali chyba Nie mogę trzymać kamery ani mówić. Zobacz, jak tutaj wygląda ziemia. Tu jest totalnie sucho, chociaż wczoraj podobno padał deszcz. Generalnie jest tutaj bardzo sucho i bardzo gorąco. Mijaliśmy tutaj po drodze ludzi, tylko nie robiliśmy im zdjęć ani nie nagrywaliśmy, bo tego nie lubią. Kobiety dźwigały po dwie beczki wody ze sobą. Kurde, nie wiem, czy on mnie nie ostrzega właśnie. <laughs> Bierz go! Dziabnij go!
You see he's running away.
Okej, uciekł. Sam bym uciekł. To wszystko jest takie kruche i składa się z takich jakby słoi. Spójrz. Takie warstwy. Jak przychodzi woda, to wszystko nasiąka i robi się taka jakby glina. Natomiast teraz wszystko jest wysuszone i się kruszy. No, życie tutaj jest naprawdę trudne. Gość mówi, że ludzie z Erytrei też przychodzą, bo tam życie jest jeszcze cięższe. No i generalnie jest tak, że ci nomadowie czy nomadzi, którzy tutaj mieszkają, są przez rząd Etiopii wspierani. Czyli przywożą im co 2 dni wodę, jakieś tam jedzenie, cokolwiek, tak żeby oni mogli przetrwać w tych warunkach. Tutaj nas zatrzymywali ludzie i to, co prosili, to była woda. Więc gość dawał im po prostu butelki z wodą mineralną i oni sobie ją piją, bo rzeczywiście woda jest tutaj największym problemem. Natomiast kraj jest przepiękny geograficznie, tak jak się po nim jeździ. No i w ogóle fantastyczny. Mają bardzo dobrą kuchnię, także spróbowaliśmy różnych potraw i rzeczywiście trzeba przyznać, że jedzenie tutaj jest fajne. Dzisiaj mamy wielkie szczęście, bo jest jakiś mglisty i wietrzny dzień. Nie ma upałów, a to jest generalnie niespotykane tutaj, ponieważ to jest miejsce, które jest <laughs> uważane za jedno z najgorętszych miejsc na świecie, <laughs> więc upały są tutaj niewyobrażalne. No ale jest taka pora roku, że akurat jest w miarę łagodnie, plus dzisiaj jest wyjątkowo pochmurny i chłodny dzień. Wieje wiatr, ten wiatr jest ciepły i gorący, można powiedzieć, no ale to nie są te upały, które tutaj moglibyśmy się spodziewać w tym miejscu. Więc rzeczywiście mamy bardzo fajne szczęście, no i zwiedzamy, podróżujemy, jest fajnie. To wejście na wulkan było fantastyczne. To było niesamowite, ponieważ ja wczoraj to oceniłem jako taką typowo komercyjną wycieczkę, natomiast później było tak, że wszyscy w pełnym skupieniu przyglądali się temu wulkanowi, jak ta lawa wypływa i ten hałas, to wszystko, ten nastrój spowodował rzeczywiście taki bardzo fajny klimat zadumy, refleksji. Wszyscy siedzieli w ciszy, skupieniu kilka godzin i patrzyliśmy po prostu na ten wulkan. I było to takie bardzo mistyczne, bardzo hipnotyzujące. O, to jest dobre słowo. I To był fantastyczny czas. Pospaliśmy kilka godzin, wcześnie rano się zerwaliśmy, jeszcze w ciemnościach poszliśmy zobaczyć jeszcze raz ten wulkan i to też był świetny pomysł, ponieważ wrażenie było jeszcze lepsze niż wieczorem, znaczy wieczorem, w nocy. Zdecydowanie rekomenduję Ci pojechać zobaczyć ten wulkan, nie odpuszczaj tego, ponieważ jest to naprawdę rewelacja. Jeżeli chodzi o ceny, no to już zrobiliśmy rozpoznanie. Tutaj kolega z Hiszpanii zapłacił $400, kolega z Francji 350, myśmy zapłacili 215 za to samo i myślę, że powiedzmy do 200, może do 180, nie, myślę, że do 200 można by stargować i to jest taka cena, którą generalnie powinieneś, powinnaś zapłacić. Więc za $200 możesz zobaczyć i wulkan, i te jeziora solne, i te siarkowe, i generalnie spędzić tutaj 3 dni z pełnym wyżywieniem, transportem i noclegiem. I uważam, że to jest okej cena. Kręcimy się tutaj, widzimy takie cuda. Zobacz, wygląda tak jak mikroskopijne dynie, ale to są owoce, które są bardzo trujące, więc mówił nie zrywać, nie zjadać, nie dotykać, nie bawić się nimi. Zwierzęta tego też nie jedzą. No i tego jest pełno. Ciekawe, czy film to odda, ale to, co ja widzę przede mną, to jest jezioro, które nie jest jeziorem, to jest zwykły miraż. Wygląda jak jezioro, a de facto od piasku odbija się światło i tworzy wrażenie tafla jeziora. A to jest zwykły miraż. Mamy małą przerwę na wymianę opony. Pękła w samochodzie. No jesteśmy tu w jakiejś wiosce. Zjedliśmy w pobliskim barze, to znaczy tam. No i generalnie zobacz, jak ci ludzie tutaj żyją. Oni nie mają bieżącej wody, nie mają też toalet, więc załatwiają się tutaj dookoła, wśród tych kamieni. Zobacz, ile śmieci. No ciężko jest mi to nie oceniać, patrząc jakby moimi europejskimi standardami. Nie sprzątają, rzucają butelki, szkła, wszystko i plastik tak jak leci. No i to wszystko jest walane przez wiatr, rozwalane przez zwierzęta. No i tak to tutaj żyją. No zobacz, to wszystko jest tak zrobione dosłownie na chwilę, tak jakby mieli się przemieszczać. Kompletnie nic nie jest zrobione porządnie. No i już. Największe jezioro solne w Etiopii, natomiast nie jest to sól, taka, w której używamy w kuchni, czyli chlorek sodu. Jest to chlorek magnezu albo siarczan magnezu, czyli sole magnezowe. Jest to gorzkie, ale za to może być też stosowane jako olejek kosmetyczny, czyli jeżeli się tym posmarujesz, to natłuszcza i oczywiście bardzo fajnie wchłania się przez skórę. Magnez, wiadomo, powoduje, że jesteś spokojny, spokojna, zrelaksowany, zrelaksowana, więc jest bardzo zdrowy i bardzo fajny. Cały ten teren to jest 1280 km², czyli gigantyczna powierzchnia, a głębokość tego to jest od 500 do 800 metrów, więc potężne zasoby chlorku albo siarczanu magnezu, nie wiemy, co to jest dokładnie. Rzeczywiście jest to bardzo gorzkie, jeżeli weźmie się to do buzi. Oczywiście jeżeli dostanie się do oka, to piecze. Idziemy do chyba najbardziej znanego miejsca w Etiopii, czyli tych kolorowych basenów, pełnych różnych związków chemicznych, dzięki którym właśnie te baseny posiadają taką, a nie inną barwę. Za chwilę Ci to pokażę. Cała droga ma zająć około 20 minut, I mówią, że jest to najcieplejsze miejsce na Ziemi. Byłbym nierzetelny, gdybym powiedział, że nie jest mi gorąco, natomiast bywałem w cieplejszych miejscach na Ziemi. Zobaczymy oczywiście jeszcze na miejscu. Co jest ciekawe i niesamowite, to to, że tak zwanym przypadkiem, zupełnie niespodziewanie, w samolocie zapoznałem się z Polakiem, Piotrkiem, z którym stwierdziliśmy, że część wyprawy zrobimy razem, zupełnie spontanicznie. I tak się akurat składa, że Piotrek jest naukowcem, chemikiem, więc nie ma lepszej osoby, która mogłaby nam wytłumaczyć, o co tutaj w tym wszystkim chodzi i co to w ogóle jest. A tak wygląda to jezioro oraz nasza wycieczka. Jak widzisz, jezioro jest białe. Tutaj z tej strony jest żółte, ponieważ wiatr naniósł piach z pustyni, ale generalnie dalej całe to jezioro jest białe. Ta sól jest bardzo gorzka. W momencie, gdybyś wypił albo wypiła większą ilość, to oczywiście możesz spodziewać się rozwolnienia. Tego robić nie będziemy, natomiast będziemy robić inną rzecz, mianowicie floating, czyli tak zwane pływanie w tych solach, a właściwie to unoszenie się na powierzchni wody, bo ciężko będzie w takiej mieszaninie, w takim roztworze zatonąć. Jak widzisz, krajobraz powoli się zmienia. Zapach siarki jest bardzo silny. Tutaj koledzy z Hiszpanii i z Francji już pozakładali maseczki, bo oczywiście nastraszono ich, że jest to szkodliwe, ale ja idę bez maseczki. A oto i ja. Widok bajeczny. Plus spójrz, buzujące kratery z najróżniejszymi związkami chemicznymi. Zapach bardzo mocnej, silnej siarki. Podejdę bliżej. Jest tu rzeczywiście bardzo gorąco, ależ zapach bardzo mocny. Ewidentnie wyczuwa się siarkowodór i ewidentnie grzeje mnie w stopy, więc nie wiem, ile tu może być stopni, ale już czuję, że parzy mnie w buty. Zaraz będę musiał stąd pewnie uciekać, bo jak mi się podeszwy nagrzeją, no to ich tutaj nie zdejmę. Idę dalej, pokazać Ci następny krater. Spójrz i wsłuchaj się w ten dźwięk. Miejsce absolutnie bajeczne, jakby nie z tej planety. Tutaj wszystko się gotuje. Ziemia jest niesamowicie gorąca i niesamowicie krucha, więc trzeba uważać, gdzie się staje, żeby nie wpadła ci do tego noga, bo prawdopodobnie doszłoby do poparzenia. Ze względu po pierwsze na temperaturę, a po drugie być może ze względu na skład chemiczny. Jest to absolutnie najdziwniejsze i najbardziej ciekawe miejsce, jakie chyba widziałem w życiu. Oczywiście wodospady Wiktorii są bardziej spektakularne, ale to miejsce jest jak z innej planety. Tego się nie da opisać słowami. Ja myślę, że moje komentarze nie tylko są zbędne, ale przede wszystkim przeszkadzają.
Chodzimy tu z Piotrkiem już ponad godzinę i jesteśmy w ciężkim szoku. Jak spektakularny widok, jakie cudowne formy tutaj widzimy. Poprosiłem Piotrka, żeby chwilę opowiedział o tym, co sądzi na podstawie tego, co widzi. Nie czytaliśmy na ten temat, więc niektóre informacje mogą być nieprecyzyjne, ale jestem pewien, że rzuci ciekawe światło na to wszystko, co tutaj widzisz.
Tu już nie mamy do czynienia ze skałami magmowymi, tylko z wykwitami solnymi. To miejsce było kiedyś dnem jeziora, które stopniowo odparowało, pozostawiając różnego rodzaju związki chemiczne. Najwięcej tu jest zwykłych soli, takich jak w kuchni mamy, chlorek sodu, pewno są tutaj siarczan, jest tu siarczan magnezu i inne popularne sole. Ale mamy tutaj całą gamę kolorów, począwszy od brązowego, przez zielony, przez żółty, tam dalej również mamy też białe wykwity. To oczywiście spowodowane jest różnymi związkami metali, przykładowo brązowe i czarne kolory pochodzą od związków żelaza i manganu. Siarczki mają kolor żółty bardzo często.
Te zielone, zielonkawe osady to z kolei są siarczany miedzi albo niklu, albo trudno mi powiedzieć. W każdym razie proponuję zwrócić uwagę na bogactwo tych form, w jakich krystalizują tutaj te związki. Tutaj mamy igiełki, tutaj jakieś bulwy, tutaj jakieś kolumienki i tak dalej, i tak dalej. Każdy z tych związków krystalizuje w innym układzie krystalograficznym, można powiedzieć. Oczywiście to nie są najczęściej czyste sole. Często są te sole podstawowe są zabarwione, domieszkowane tymi związkami żelaza i wtedy przybierają ten kolor ciemniejszy, związkami, siarczkami i tak dalej. To, że tu są siarczki, związki siarki, doskonale wyczuwamy, ponieważ cały czas czujemy tutaj i siarkowodór, i dwutlenek siarki. Oczywiście ten pierwszy jest znacznie bardziej trujący, dlatego staramy się nie przebywać w tych miejscach zbyt długo.